Witajcie w następnej Ale Degustacji. Tym razem piwo z browaru Harbour Brewing z Kirklandu, z północnej, z północnej Cornwalli. E, Beach Break American Pale, czyli mamy przerwę na plaży. E, cztery procent alkoholu, bardzo sesyjny, akurat na plaży się nadaje. E, w składnikach jest woda, słód jęczmienny, chmiele i drożdże. No i dużo to tu nie napisali. E, Okej, przynajmniej duża butelka. Kapsel, logo browaru, wielkie H. Piwo, jak widzicie, jest <clears throat> barwy słomkowej, ale takie opalizujące, ono nie jest klarowne. No, jeszcze tu jest. E, także nie jest może filtrowane za bardzo, a przynajmniej nie za bardzo. Piana jest niewielka, drobnopęcherzykowa. No i tu jak nalewałem przy nagrywaniu nalewania, to oczywiście z góry piana się zrobiła. No ale nie liczcie na to, podejrzewam, że wyjdzie coś takiego, takie pół centymetra, ale przynajmniej drobnopęcherzykowa, gęsta, biała. <clears throat> Jest ok. Aromat jest zestowy, cytrusowy, taki zesty mm, najbardziej, który tutaj przychodzą na myśl, to grapefruit i pomarańcza. Jeśli chodzi o jakąś taką może jakąś słodowość czy coś, to no, bardzo niewielka gdzieś tam w głębi. Zesty królują, chociaż nie jest to jakiś niesamowicie wybujały aromat, natomiast przy otwieraniu e, można nawet poczuć to e, z pewnej odległości. Także nie jest tak źle, ale nie jest to jakiś mocny aromat. Ale za to przyjemny. Dobra, to skusiło mnie do wypicia. Spróbujmy.
Wytrawne, lekka słodowość, em, lekkie ciało, takie sesyjne, sesyjne I P A w odbiorze. E, zestowe, cytrusowe. E, nie powiedziałbym, że jest wodniste, ale blisko mu. I jest pewna taka struktura um, piwna, że tak powiem, ta słodowość coś tam jednak robi, że to nie jest woda. E, w moim odczuciu smakuje to jak takie typowe sesyjne I P A. Wytrawne, lekkie, e, z lekkim ciałem, coś w tym stylu. I to smakuje bardzo podobnie. E, nawet się dziwię, że po prostu nie nazwali tego Session I P A. Um, może musieliby da-, dać odrobinę więcej chmielu, bo na przykład goryczki to tu praktycznie nie czuć. Jest aromat, jest trochę smaku, ale goryczka prawie nieistniejąca. A mogłaby być fajna goryczka właśnie grejpfrutowa tutaj. Dobrze by to współdziałało, tutaj współgrało, a tu prawie nic nie ma. Nawet bym powiedział, że w miejsce tej goryczki pojawia się właśnie wodnistość. Tak. Także brakuje tutaj tej goryczki. Może dlatego nie, nie zdecydowali się nazwać tego sesyjne I P A. American Pale Ale, okej. Jakieś amerykańskie chmiele tutaj były użyte. Nie jest najgorzej, ale mogło być lepiej. Można spróbować, można kupić. Na pewno będzie fajnie smakowało, fajnie schłodzone na plaży. To na pewno. Także lekkie piwo sesyjne, właśnie na takie letnie przygody, powiedzmy. Jakaś plaża, jakieś barbecue, jakieś coś tego. Na to się nadaje. Nie jest bardzo inwazyjne, że tak powiem. Aromat chyba tu jest największy z tego wszystkiego, jeśli chodzi na przykład o, o smak, czy o goryczkę, to praktycznie nic już. Także jest ok, ale mogłoby być lepiej oczywiście. Wydaje mi się, że jest to takie właśnie sesyjne piwko Eee, do zabawy. Na plażę. Tak, to ono się nadaje. To Beach Break do tego pasuje. Mam nadzieję, że to wideo Wam się podobało, moja recenzja. Także dajcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał, pamiętajcie o dzwoneczku, który będzie Wam przypominał o każdym nowym filmie kanału, także będziecie na bieżąco, przez to nie opuścicie żadnej nowej degustacji. Um, no i kanał będzie się rozwijał. Wasze zdrowie. Cheers.